Chodziłyście na jagody gdzieś do lasu kiedyś, czy nie ma jagód teraz? Jak wystukacie Piotr Kowalski, to się pojawi 1000 Piotrów Kowalskich, a jak dodacie w środku literkę C, to tylko ja. Na ścianie, obok której siedzicie, jest mnóstwo cytatów dotyczących sztuki. Czy któryś z wam się najbardziej podoba? Tylko to teraz powinno pozostać na okres kilku miesięcy. Podaj mi taką jedną paprykę. Bo tutaj. Jeżeli będziecie przechodzić tutaj jutro, pojutrze, wejdźcie, nie wiem, czy w tym miejscu, czy w innym, jak wyschną, zobaczymy, jak intensywny ten kolor będzie. Tu macie przykład tego, co robiliśmy dzisiaj farbami, w cudzysłowie farbami, barwnikami naturalnymi. Tutaj macie obrazy, które ja sprowokowałem bobry. Ja bobrów nie widziałem, ja tylko słyszałem bobry. Tu nie możemy mówić, o, ten lepszy od tego. To są wszystkie w sposób naturalny, które zostawiły ślad. Obrazy malowane szybko i obrazy malowane bardzo szybko. Jak szybko można malować obraz?
Sekundę.
Brawo, no tak. Możesz jeden gest zrobić, podpisujesz się. Dłużej się będziesz podpisywał, niż zrobiłeś ten gest. Ale jak malujesz obraz szybko i bardzo szybko, tak samo można malować obraz wolno, bardzo wolno i takie obrazy, których zdawać by się mogło, że nie wolno ich malować.